Naszą opowieść o Marii Magdalenie zaczniemy od historii kompromitującej. I to nie ją samą, o tym będzie później. Najpierw w złym świetle postawią się nasze święte dziewice z wiejskiego podwórka, które w kantyczkach karmelitańskich, w kantyczce na święto ofiarowania pańskiego, czyli na święto Matki Boskiej Gromnicznej, na widok zbliżającej się do świątyni, by ofiarować dzieciątko Marii, odzywają się w te słowa do świętej Marii Magdaleny. Magdaleno, nie przystępuj, nic tu po tobie. Niech się cieszą święte panny dziś same sobie. Czas pokutowania, za grzechy płakania, czas się smucić, a nie nucić, czas jest wzdychania. I zrobiła to Rozalia, co w kantyczce rączkami wywija, i Dorota, Katarzyna i Anastazja. Tak potraktować równą apostołom, jak nazywają Kościół Wschodni, a łacińskie średniowiecze apostołką apostołów? Pełna hagiograficzna kompromitacja. Ale nasze święte panny naczytać się musiały widać sporo Grzegorza Wielkiego, który utożsamił z Marią z Magdali kobietę jawno grzeszną. A plotka rozeszła się po zachodnim chrześcijaństwie jak ogień po wrzosowisku i tak Magdalena stała się pokutnicą, a staropolskie godzinki ku jej czci zaświadczają, w ciężkich grzechach ta pani była pogrążona, już, już w piekielnych wrotach prawie postawiona. Winne temu zepsuciu Marii Magdaleny, jak zeznaje mistyczka Emerich, która dopisywała glosy do nieznanych dziejów biblijnych bohaterów w oparciu o swoje wizje, miały być jej matka i mamka, które folgowały dziewczynce, zaszczepiły w niej miłość do rzeczy kosztownych, a próżnych i tak, jak mówi pieśń, ku czci Marii Magdaleny, Maria Magdalena w świecie się kochała, grzesznicą, wszetecznicą przez długi czas trwała. Przesiadywała w oknie, nęciła mężczyzn. W ludowych opowieściach główną profesją naszej świętej było odciąganie mężów od żon, dla samej satysfakcji, bez jakiejkolwiek chęci zarobku, bo pieniędzy jej nie brakowało, skoro zamieszkiwała pałac w Magdali. A, i to już wiemy z relacji ortodoksyjnych, kanonicznych, ewangelicznych, ze swego dobytku finansowała radosne grono głosicieli dobrej nowiny, czyli Chrystusa i apostołów. Z Ewangelii wiemy także, że zwano ją Magdaleną oraz że została uwolniona od siedmiu złych duchów. To moc biblijnej siódemki wskazująca na pełnię pokazuje, że takim niefrasobliwym żywotem w bogactwie napytała sobie niemałej biedy. Trzy biblijne fakty i tysiące domysłów, dziesiątki tysięcy zapisanych stron, w których z jednej strony pomstuje się na jej niegodziwość, z drugiej zaś wynosi pod niebiosa przykład gorliwej, a skutecznej pokuty. Magdalena z Migdal, Magdali, Magdalenu, jakiegoś miasteczka leżącego nad jeziorem Tyberiadzkim. W opinii pobożnych kaznodziejów stacjonować miał tam rzymski legion, a zatem idealna lokalizacja, by wpaść w tarapaty i ciężko grzeszyć przeciwko szóstemu przykazaniu. Zwłaszcza jeśli urody jest się niepośledniej. Włosy miała piękne, długie, kręcone, jasne, zeznaje ludowa opowieść, która mogłaby żywo być inspirowana obrazami Tycjana. Okrągłości jej piersi nie wspominano do dziewiętnastego wieku, kiedy to w bardziej robotniczych niż wiejskich domach zagościł oleodruk według obrazu Pompeo Batoniego, uznany przez pruską policję za nieobyczajny i rekwirowany. Widać nawet pokutująca święta, jeśli pokazuje piersi, budzi zgorszenie.
W ludowych realizacjach jest to jednak wiejska Magdalena Pudica, zasłania piersi rękoma, czasem nawet i taka ludowa melancholia, gdzie opierając się na łokciu, leje gorzkie łzy na wspomnienie grzesznego żywota. A czasem patrzy zupełnie pogodnym okiem w stronę swojej świetlanej przyszłości. Wróćmy jednak do apokryficznej próby rekonstrukcji jej życia. Oddana światowym rozkoszom, pewnego razu szła z trafunku w bóżnicę słuchać słowa Jego, a Pan uczył pokory, przystała do Niego. I tak świat opuściwszy, wszystkie marne stroje, łańcuchy i manele, kosztowne pokoje. Znamy tę pieśń w Polsce, bliźniaczą śpiewają i Litwini. Jako ewangeliczna jawnogrzesznica została rozgrzeszona przez Chrystusa, a w ludowych narracjach na ratunek pospieszyli święci aniołowie, którzy zgorszonym i domagającym się kary śmierci przez ukamienowanie wykazali zapis ich własnych grzechów. Tak dalece skuteczny, że chcący ukamienować Marię Magdalenę wyrzucili swoje kamienie z rąk. Mieszkać miała później z Łazarzem i Martą w Betanii. To w tym domu, w Betanii, często, a chętnie zatrzymywał się Chrystus. Tu Maria, jak mówi Ewangelia, obrać miała najlepszą cząstkę, wtedy gdy siedziała u stóp Jezusa i spijała każde słowo z Jego ust. Tu także miała namaścić Chrystusa drogocennym olejkiem nardowym, a marnotrawstwo to rozsierdzić miało Judasza. Chrystus skarcił Judasza, mówiąc, że Maria uczyniła to na jego pogrzeb. Ostatecznie jednak chodziło chyba o ludzką zazdrość. Ewangelia Filipa, apokryficzna Ewangelia, wspomina, że Magdalenę Chrystus miłował bardziej niż uczniów, często całując ją w usta. Ileż o tym słyszeliśmy na początku dwudziestego pierwszego wieku za sprawą Dana Browna. Ale Chrystusa usprawiedliwiał sam święty Bernard z Clairvaux, który utrzymywał, że i apostołowie byli przez niego całowani, gdy Zbawiciel przekazywał im Ducha Świętego. Przez ten pocałunek Maria Magdalena zdobyła najgłębszą, mistyczną wiedzę. Według złotej legendy Jakuba de Voragine Maria Magdalena miała być żoną Jana Ewangelisty. Na wesele przyszedł Chrystus, powołał Jana Apostoła do grona swoich uczniów, a zrozpaczona i porzucona Maria Magdalena zaczęła zajmować się nierządem. I widzimy, jak Maria z Magdali łączy się tutaj z Marią z Betanii, siostrą Łazarza. Do tego dochodzi jawnogrzesznica z kosztownym olejkiem, która namaszcza Chrystusa podczas uczty. A więc trzy kobiety, masa zawiłości, ale upraszczając, w takim powszechnym rozumieniu była to jedna święta, Maria, a nawet Maryja Magdalena. Równa apostołom, a nawet ich apostołka, bo to ona pierwsza spotkała zmartwychwstałego. Wzięła go początkowo za ogrodnika, ale kiedy dała wiarę, pobiegła co sił w nogach. Dobra nowina głoszona przez kobietę wydała się uczniom czczą gadaniną. Poszli sprawdzić osobiście. A potem oczywiście stopniowo przez wieki marginalizowali rolę kobiet w kościele. Przodował będzie Piotr, pierwszy papież, który w pismach apokryficznych wchodzi z Marią Magdaleną w otwarty spór. Mówi, że ona nie pasuje do tego grona, nakazuje jej milczenie. Dołączy także i apostoł Paweł, który nauczać kobiecie nie pozwolił. Roma locuta, causa finita. Mogą się modlić i pokutować oczywiście, rodzić w bólach porodu, ale nie zajmować specjalnie znaczących miejsc w kościele.
Apostola Apostolorum stała się zatem skruszoną penitentką zamieszkującą skalną grotę w Prowansji. Tam dotarła z rodzeństwem, wspomnianą Martą i Łazarzem oraz Maksyminem i Marcelusem. Gdy znaleźli się w Marsylii, nawrócili całą okolicę i wtedy Maria Magdalena wycofała się do jaskini, w której spędziła trzydzieści lat. A wiemy o tym z dzieła Vita Eremitica Beatae Mariae Magdalene z dziewiątego wieku, z którego żywo korzystać będą rozmaici pisarze kościelni, a także sam Jakub de Voragine, autor Złotej Legendy, która jest przecież dla nas taką bazą wiedzy o świętych, o ich hagiografii, ale też i częściowo ikonografii. Jakub de Voragine nie wiedział, że żywot Magdaleny wciela w siebie taki hagiograficzny topos nawróconych kurtyzan, Pelagii, Taisy, czy wreszcie Marii Egipcjanki, od której Magdalena otrzymała i motyw długich włosów, które pokryły całe jej ciało, by osłonić nagość. To taki mityczny i hagiograficzny dziki człowiek, dzika kobieta. Lata w jaskini Magdalena spędza u stóp krzyża. Krzyż miałaś i rozkoszyś przy nim zażywała. Trzydzieści lat na puszczy przy nim nie tęskniła, to większa u krzyżaś sobie zasłużyła. Żeś siedemkroć na każdy dzień gór rajskich zażyła. Miłośnik też, twój Jezus, sam cię swą osobą nawiedzał w tamtym miejscu i rozmawiał z tobą. Tak, siedem razy na dzień przybywali aniołowie, którzy unosili Marię Magdalenę do nieba, by tam mogła wziąć udział w boskim oficjum. Od jutrzni po kompletę. Nie tylko kontemplować Pismo Święte, nie tylko je rozważać, ale i odmawiać modlitwę brewiarzową i to w samym niebie, być może siódmym niebie. Magdalena umiera dwudziestego drugiego lipca. Grzegorz z Tours wzmiankuje w szóstym wieku, że jej grób znajdował się w Efezie. Natomiast na średniowiecznym zachodzie twierdzono także, że na południu Francji, ale relikwie rozeszły się zarówno i na wschodzie, i na zachodzie. Gdy pewien średniowieczny kardynał pragnął pozyskać jej relikwie, spotkał się z odmową, no, zbyt ważna święta. Prosił zatem, by mógł z tego nabożeństwa choć ucałować święte szczątki. Podczas weneracji odgryzł ich kawałek. I nie ma afery. Średniowieczna kategoria furtum sacrum, świętej kradzieży, całkowicie go rozgrzesza. Jeśli święta pozwoliła skraść kawałek siebie, trzeba uszanować jej decyzję. Cząstka ciała Marii Magdaleny trafiła do uszczęśliwionego, jak mniemam, prałata. Lewa dłoń Marii Magdaleny spoczywa w klasztorze Simonopetra na Świętej Górze Atos. Atoscy mnisi utrzymują, że wydobywa się z niej cudowna woń, tak jak z całego ciała świętej po śmierci, o czym wzmiankowały źródła, a dłoń Marii Magdaleny utrzymuje stałą temperaturę ciała żywego człowieka. trzydzieści sześć i sześć dziesiątych stopnia w skali Celsjusza i w skali świętości.
W polskiej kulturze ludowej o niej tylko pobożnie, z mocnym akcentem pokutnym. Pojawia się w grupach ukrzyżowania, w kapliczkach i wiejskich kościołach. Rozmarzona bardziej niż zafrasowana widnieje na obrazach z warsztatów częstochowskich. Na cudownym obrazie z zalasu w Małopolsce nastawia ucho, ale myślę, że by słuchać bardziej skarg ludu niż anielskich pień. Objawia się w Biłgoraju, by wyznaczyć miejsce swojego kultu. Ale w kalendarzu obrzędowym ma konkurencję w postaci intensywnych przecież w tym okresie robót żniwnych, a w liturgicznym kalendarzu ma mocnych w ludowym kulcie sąsiadów, Jakuba i Annę. Stąd nasza Maria Magdalena może jedynie prognozować. Wszak na Marię Magdalenę pogoda, pszczółek wygoda, a jak słota, to lichota. Lub inne przysłowie, Magdalena płacze, smucą się oracze, gdy jedynie kwili, wszystkim czas umili. Jest jednak jeden ludowy, czerwony as, którym ta najbardziej po Matce Boskiej czczona kobieta w średniowieczu, czczona także dlatego, że pokazywała im, że można być bogatym i ostatecznie zbawionym, tym asem Maria Magdalena wygrywa. Przynosi bowiem nie tylko dobrą nowinę o zmartwychwstaniu Chrystusa, ale i jej artystyczny wyraz, czyli pisanki, a w zasadzie kraszanki, bo wybarwione w sposób cudowny oczywiście, na czerwono, a jakże. Staje z nimi przed cesarzem Tyberiuszem. Najpierw donosi na Piłata, co uczynił z Jezusem z Nazaretu, a następnie oznajmia Surrexit Christus i wręcza cesarzowi owo wybarwione na czerwono w sposób cudowny jajko. Odtąd właśnie krasi się jajka, a Maria Magdalena w ikonografii odziewa się na wschodzie, później także, ale tylko na chwilę, na zachodzie na czerwono. To kolor oczywiście paschalnej radości. A na obrazie Rogiera van der Weydena Maria Magdalena nosi suknię ciążową. Czy to jest teoria spiskowa jak u Dana Browna? Żadną miarą, bardziej wyraz spekulacji teologicznych, w których wrażenie brzemienności pod krzyżem sprawia ta, która ostatecznie, choć w obiegowej, jak już wiemy, opinii zapoczątkowanej przez Grzegorza Wielkiego, wydała godny owoc nawrócenia.